Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, Aniu, i dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do tej rozmowy.
Dzień dobry, witam również i cieszę się, że mogę wziąć udział w tej rozmowie.
Spotykamy się, żeby porozmawiać o Twoich doświadczeniach ze szkoły ajurwedy. Powiedz na początek, kim jesteś i czym się zajmujesz?
Mhm. Mam na imię Ania, mam trzydzieści osiem lat i teraz jestem w takim szczególnym czasie dla mnie, bo jestem w ciąży. Jest to moja pierwsza ciąża, e, więc to jest taki czas, gdzie bardzo mocno skupiam się na sobie, ale moja droga do tego momentu była taka dość kręta. Pracowałam w korporacji przez osiem lat, później pracowałam w urzędzie, e, studiowałam również coaching, pracuję trochę z klientami coachingowo, interesuję się żywieniem i w pewnym momencie w swoim życiu trafiłam na ajurwedę. Myślałam, że trochę przypadkiem, a okazało się właśnie, że nie był to przypadek i teraz ajurweda towarzyszy mi w takim moim codziennym, zwykłym życiu.
Hmm, jak to się stało, że przez ten przypadek trafiłaś na ajurwedę?
E, czytając jakiegoś bloga, zobaczyłam wywiad z tobą i zainteresowałam się tym. Pierwszym webinarem, pamiętam, który oglądałam, był rok z ajurwedą.
Mhm.
Jak słuchałam tego wszystkiego, to pomyślałam, hmm, takie to proste, że część, część rzeczy jakby jest mi taka bliska, że jakoś intuicyjnie tak tym żyję. Zaczęłam się zgłębiać w to i nie ukrywam, że jakby język, którym się posługiwałaś, to prostota właśnie, taka jasność tego, że to nie były jakieś takie teorie e, z księżyca dla mnie, tylko po prostu proza mojego życia przyciągnęły mnie. No i w pewnym momencie pojawiła się możliwość wzięcia udziału, udziału w szkole ajurwedy i to była taka moja batalia ze sobą, ta decyzja.
Mhm.
Ja nie ukrywam, że byłam też po takim intensywnym rocznym kursie coachingowym i zastanawiałam się, co dalej.
Mhm.
I pojawiła się ta możliwość właśnie bycia konsultantką, rozpoczęcia drogi, żeby być konsultantką. I byłam się, biłam się z myślami, czy wejść na tą drogę, czy to dobry moment. Też jeżeli chodzi o względy finansowe, zastanawiałam się, wiadomo, że to pewna inwestycja. I w pewnym momencie też po takiej rozmowie z moim mężem podjęłam decyzję, że, że tak. No i myślałam właśnie, że to będzie, że jakieś zaczątki zawodu zdobędę, a okazało się, że w tym czasie, w którym jestem, w tym czasie, w którym świat też jest, to był chyba najlepszy wybór.
Mhm.
To był taki czas, jest taki czas, kiedy ja bardzo mocno zwróciłam się do siebie. I bycie w szkole ajurwedy bardzo mi w tym pomogło.
Mhm.
To, co się działo, kontakty z dziewczynami, zadania, lekcje, poznawanie siebie, było dla mnie takie bardzo uwalniające, ale też bardzo odkrywcze.
Mm.
Więc ja jestem bardzo wdzięczna za ten czas, e, który był moim udziałem.
Mhm. Mm.
I tak trochę, wiesz, myślałam, że ku nowemu może jakiejś profesji idę, a się okazało, że, że być może tak, ale chyba ważniejsze jest to, że, że ja bardzo siebie zrozumiałam i zmieniłam.
Mhm. Mhm. Pięknie to brzmi, wiesz, tak myślałam wczoraj, czytając um, książkę, którą teraz czytam, Lider bez tytułu, taki jest polski, tak, tak brzmiałby polski tytuł, bo ta książka jest dostępna tylko w języku angielskim. Um, I w niej była taka myśl, że niezależnie od tego, co się dzieje, każdy z nas może się stać takim liderem, takim przywódcą dla samego siebie, zwłaszcza jeśli czasy są nieprzewidywalne, trudne, jeśli są pełne wyzwań, to tym bardziej ten zwrot w stronę siebie ma szczególnie duże znaczenie.
Tak, ja odkryłam chyba taką ważną dla mnie rzecz, że jak ja zmieniam siebie, to też zmienia się życie wokół mnie.
Mhm.
Ale ono się zmienia w taki bardzo subtelny sposób. Ja widzę, jak moja zmiana powoduje zmianę relacji międzyludzkich. Jak ja inaczej też będąc w sesji jako coach się zachowuję. I też jakoś bliskie mi jest to, że przyciągamy takie osoby, które gdzieś tam współgrają z nami. I ostatnio taki feedback dostałam od osoby, z którą pracowałam, że w sesji dałam możliwość takiego zaopiekowania się, ale też stawiania wymaga, że stawiam wymagania. I to jakoś tak bardzo mnie ucieszyło, że te dwie jakości się połączyły ze sobą, bo ja zawsze jakoś tak, że te wymagania w stosunku do siebie, do innych, taki perfekcjonizm, takie patrzenie krytyczne, że zawsze można lepiej.
Mhm.
I miałam taki problem trochę też jakby będąc w szkole, ucząc się, jak to pogodzić, tak? Jak być taką łagodną dla siebie, wyrozumiałą, a z drugiej strony jak, jak jednak się uczyć, jak tą wiedzę zdobywać, jak jednak być na bieżąco. A tu nagle, nagle, no w sumie trochę nagle, ale też w wyniku działań okazuje się, że jest to możliwe, że te dwie jakości w stosunku do siebie, czyli łagodność, zaopiekowanie się, wyrozumiałość do siebie, ale też takie nastawienie na wynik w takim zdrowym podejściu, zdobywanie wiedzy we mnie mogą się pogodzić, a to też rzutuje na to, że ja chyba też tak patrzę na świat.
Mhm. Mm. Pięknie to brzmi. To są takie dwa, e, e, one są takie komplementarne te elementy, prawda? Bo z jednej strony ta ambicja, właśnie ta zadaniowość, to, to wymaganie od siebie i od innych, ale z drugiej strony, żeby to nie było zbyt surowe, surowe i zbyt takie właśnie no wiesz jakie. To potrzebna jest ta łagodność, ta miękkość, ta, ta empatia, ta, ta, ta wyrozumiałość też w stosunku do siebie i w stosunku do osoby, z którą pracujesz.
Tak, ja pamiętam też jeszcze, jak podejmowałam decyzję o wzięciu udziału w szkole, to słuchałam takiej rozmowy, którą nagrywałaś z Łucją Serafin. I to była dla mnie taka bardzo emocjonująca rozmowa, tak bardzo do mojego serca trafiła.
Mhm.
I tak chyba to było coś, za czym ja chciałam iść, tylko tak jeszcze nie było to uświadomione. Bo ja raczej jestem taką osobą mocno w głowie, mocno stąpającą po ziemi. Tutaj ta rozmowa tak trafiła do serca i tak w tym kursie tak starałam się to moje serce odkrywać. I jak dostałam zaproszenie od Ciebie na tą rozmowę, to też się ucieszyłam, bo jakby mi osobiście w podjęciu decyzji rozmowa z Łucją pomogła i tak pomyślałam, że to może być taka sztafeta, że bardzo bym się cieszyła, gdyby ktoś być może usłyszał tą rozmowę ze mną i to nie było jakby decydujący argument, ale gdzieś to była taka iskierka, która zapłonęła i później, i później ona też była taką pomocą, żeby podjąć tą decyzję.
Mhm.
Więc to też właśnie w szkole jest super, że nie jest się tam samemu, że jest się otoczone gronem wspaniałych kobiet i pomimo, że jest to szkoła online, gdzie by się wydawało, że nie można nawiązać takich relacji, to ja będąc w różnych kursach standardowych i porównując tą energię, to co się dzieje w szkole z kursami standardowymi, to jest w ogóle inna jakość energetyczna.
Mhm.
To pokazuje, że ta nauka jest na takich wyższych poziomach. Jest taka bardzo duża otwartość na siebie, pomimo że my się nie znałyśmy wcześniej, na swoje historie, na bycie razem, pomimo że konsultacje, które prowadzimy, czasami są bardzo osobiste, to jednak takie wzajemne zaufanie panuje.
Mhm.
I myślę, że to zaufanie, jak tak myślałam o szkole, taką jakość, jaka, jaka jest jakość szkoły, to pomyślałam sobie, że dwie rzeczy. Jedna to jest taka odpowiedzialność po stronie uczestników, że jakby ty jesteś takim nauczycielem w tej szkole, ale to nie jest taki, wiesz, nauczyciel surowy z ocenami, który sprawdza, <laughs> kontroluje, a wręcz, wręcz inaczej, że jak zadania, które są, to wprost mówisz, że, że same w pewnym momencie zobaczycie, co jest dobrą odpowiedzią.
Mhm. <laughs>
I to na początku może być takim szokiem. Jak to, ja nie dostanę informacji? Czy ja to zrobiłam dobrze? Przecież to jest dla mnie takie ważne.
<laughs>
<laughs> Ważne jest, żebym ja wiedziała, czy to zrobiłam dobrze.
Mhm.
Więc na początku może trudno jest to jakoś tak e, zrozumieć tą zasadę, ale teraz jak skończyłam, to stwierdziłam, że to jest bardzo duża wartość, że to jakby ja za to odpowiadam. To jest moje, po mojej stronie. A z drugiej strony jest też takie duże zaufanie, które jest dawane i taka przestrzeń właśnie na, na bycie też sobą i na takie doznawanie siebie. Pomimo właśnie, że jest to online i nas było czterdzieści dwie osoby, to taka duża grupa, to pomyślałam sobie, no jak to w takiej dużej grupie można jakąś więź zbudować?
Mhm.
To jednak właśnie się okazuje, że te osoby, które chyba mi były potrzebne, jakoś takie bliższe relacje, też na konsultacjach z nimi nawiązałam i one też dużo rzeczy mi pokazały, więc to, to tak trochę się dzieje, jak powiedziałam, na takich wyższych poziomach, co jeszcze jakby mi ktoś powiedział półtora roku temu, tak, że ja takie coś będę mówić, to bym tak pomyślała, że nie, to jest w ogóle jakieś, jakieś odjechane. <laughs> A teraz jakoś tak powoli, powoli ta kwestia też takiej energii, duchowości mi też są coraz, coraz bliższe. I samo właśnie to, że w tym momencie ta szkoła się pojawiło, pojawiła, że w tym momencie to macierzyństwo się u mnie pojawiło, to też jest takie dla mnie dość mocno symboliczne.
Mhm. Mm. Pięknie to powiedziałaś. Dzięki serdeczne, bo to znaczy, że kawał mojej pracy <laughs> nad sobą dobrze wyszedł, bo zawsze, zawsze właśnie moim marzeniem było uczyć ludzi, ale w taki sposób, który ich wzmacnia, że oni nie stają się zależni ode mnie i od tego, czy ja powiem dobrze, czy źle, tylko są właśnie odpowiedzialni sami za swój proces uczenia się i za swoje wyniki i za to, jakby co, co, co w ogóle robią z tą wiedzą, którą, którą ja im przekazuję. Także tak jak mówiłaś o tej klientce, która ci dała laurkę za twój rozwój osobisty, to ja też tak traktuję to, co powiedziałaś. Bardzo ci za to dziękuję. To rzeczywiście myślę, że w pracy konsultantki bardzo ważne jest zaufanie do siebie i zaufanie do innej osoby, bo jeśli ty ufasz, to tworzysz atmosferę, w której ta druga osoba też ufa i ona się może otworzyć i może ci powiedzieć o tym, tak jak sama powiedziałaś, co czasem bardzo intymne, bardzo osobiste, czym się nie dzielimy na co dzień.
Tak, tylko też ja myślę, że to dużo się zaczyna od, ode mnie, od danej osoby, że szkoła daje bardzo dużo wiedzy, takiej merytorycznej, praktycznej, takiej ciekawej wiedzy, która jest interesująca szczególnie dla kogoś, kto lubi poznawać, wiedzieć coś o sobie.
Mhm.
Ja jestem taką osobą i zawsze różne testy, różne takie podejścia psychologiczne mnie bardzo interesowały i to było dla mnie bardzo ciekawe.
Natomiast ajurweda daje coś więcej. No bo co z tego, że ja wiedziałam, że jestem tam na przykład czerwona czy niebieska, tak, robiąc jakiś test.
Mhm.
Jak ja dalej nie wiedziałam, co mam z tym zrobić. A diagnozując siebie, mm, sprawdzając swoje prakriti, vikriti, dostaję pewne informacje, ale też dostaję informacje, co dalej z tym. I to też dostaję wiedzę taką na co dzień. To jest, jest taka prosta sprawa, tak? Na przykład, nie wiem, no będąc w ciąży mam zgagę. No to ja już wiem, po czym to mam. Więc ja wiem, co, czego mam unikać. Ale to też nie znaczy, że ja tego mam w ogóle nie jeść.
Mhm.
Tylko są, tylko jakby mniej, równoważyć to. To jest takie, takie po prostu ciągłe bycie w tym. To jest chyba takie dla mnie bardzo mocno ekscytujące. Raz, że ta wiedza, ale to też jest taka wiedza wynikająca z poznawania siebie, z obserwacji siebie, z kontaktu ze sobą. E, nie tylko jakby z sygnałami z ciała, ale też swoimi myślami, uczuciami, swoim stanem. To jest takie bycie w kontakcie ze sobą po to, żeby też być w kontakcie z innymi i ze światem.
Mm. Tak. Tak, pięknie to powiedziałaś, bo dokładnie to jest potrzebne, <laughs> żeby się w ogóle odnaleźć w tym fachu. Myślę, że to, mm, nawet nie myślę, tylko wiem, że mm, bycie konsultantką to nie jest coś, czego się możesz nauczyć. To jest dlatego właśnie, że nią jesteś, stajesz się nią. To jest pewien sposób bycia, do którego dochodzą umiejętności, wiedza, praktyka, jasne, ale to jest ta jakość, którą ty sama wnosisz w spotkanie z drugim człowiekiem. I jak cię słyszę, to słyszę taką historię o poznawaniu siebie, o odkrywaniu siebie. I też myślę, że macierzyństwo pięknie pokazuje i dopełnia ten proces, w którym jesteś, bo mm, tak jak myślę o swoim macierzyństwie, to ono, ono przyszło wtedy, kiedy ja byłam gotowa na to, żeby otworzyć się na siebie w pełni i wtedy też w sobie zrobić miejsce na drugiego człowieka, z którym wejdę w taką najbliższą z możliwych relacji.
Tak, to jest dla mnie taki piękny czas, bardzo piękny.
Mhm.
Jednak w początku były obawy ze względu na sytuację, takie lęki, stresy, jak to będzie. To później jakoś to ulotniło się. I też muszę tutaj wspomnieć o Joasi Kuriacie, która jeden z warsztatów mo- mocy w przystani z nią oglądałam i ona właśnie mówiła o sobie jako o kobiecie, I że jest matką, żoną, gdy ja jej zadałam takie pytanie, dla mnie bardzo ważne, jak ona te lęki, które miała w sobie, związane z macierzyństwem, z dziećmi, tak jakby złagodziła, że ona teraz nie patrzy lękowo.
Mhm.
I ona powiedziała dla mnie takie proste zdanie, że myśl optymistycznie, ale tak o takich normalnych rzeczach, o normalnych sprawach. I to już był chyba taki etap, taka ziarenko piasku, które właściwie ja przeszłam na tą drugą stronę. I to też nie znaczy, że we mnie nie ma lęku, że ja się go pozbyłam.
Mhm.
Tylko chyba inaczej do tego też podchodzę i to też właśnie w szkole, w kontaktach międzyludzkich też nauczyłam się chyba też takiego, żeby pytać, żeby prosić o pewne rzeczy. Że y, warto też się otworzyć, zapytać o coś, posłuchać, co ta druga osoba ma do powiedzenia. Niekoniecznie musi to nam pomóc, ale, ale może być właśnie takim małym drogowskazem. Te wszystkie informacje, które też są w szkole, nagrania, rozmowy, spotkania, trochę też jakby temu służą. Każdy ma możliwość jakby, jest też piękne, jak mamy spotkania takie co dwutygodniowe, tak? Nasze i ty mówisz nam różne rzeczy, tłumaczysz, a później każda z dziewczyn coś dla siebie bierze.
Mhm.
<laughs> Jedna więcej, druga mniej, ale coś tak do swojego życia każdy wyciąga, że to jest takie uniwersalne, bo chyba tak naprawdę to wszyscy jesteśmy bardzo podobni do siebie. I, i tak sobie myślę, że ta ajurweda, konsultacja to jest chyba takie znowu o takie mm, jakby odszukanie siebie.
Mhm.
Ja na przykład w tym czasie teraz to odkryłam, gdzie byłam bardzo taka zabiegana, dobra materialne, różne takie rzeczy były dla mnie istotne. I jakby mi ktoś powiedział rok temu, że przez tam sześć miesięcy będę siedzieć w domu i tylko na spacery wychodzić i kontaktować się online, to bym powiedziała, że nie, to nie dla mnie. <laughs>
Mhm.
A tutaj jednak dla mnie i to tak bardzo dla mnie i tak bardzo ubogacająco. Więc szkoła ajurweda daje właśnie to takie poznanie siebie. Tylko ja też zdaję sobie sprawę i też to czasami mówię, że to nie jest dla, dla każdego.
Mhm.
Nie każdy jakby to poczuje, bo to chyba trzeba poczuć. Nie każdy się w tym odnajdzie. Może to nie taki etap życia, może to nie taki czas. Ale jeżeli coś się czuje, że, że to jakoś tak przemawia, że to jest spójne, że to gdzieś jest w tobie, to myślę, że warto tym się zainteresować.
Hmm. Dzięki. Odpowiedziałaś przy okazji na moje pytanie. Tak w myślach ci zadałam, co byś powiedziała tej kobiecie, która się zastanawia i nawet <laughs> zobacz, jakie to jest połączenie, że nawet bez zadawania pytania sama pięknie domknęłaś ten wątek, um, mówiąc o czuciu i o tym czuciu też mówiłaś na początku, że dużo było tych wątpliwości, zastanawiania się, ale ostatecznie ja pamiętam dobrze rozmowę z Łucją, bo pamiętam też to, że Łucja ym, jakoś po spotkaniu na Podlasiu, które kończy szkoła ajurwedy, miała taki na tym, na tym Podlasiu cały czas płakała, a potem przeżyła taki przełom w swoim życiu i wkrótce później zaszła w ciążę. I to dziecko, które, które nosi pod sercem, jeszcze nosi w tym momencie, w którym nagrywamy, ono było też takim, takim jakby owocem tego, że zwróciła się w stronę czucia i że nie wszystko musi być w stanie wiesz, wyjaśnić logicznie, przedstawić argumenty, wytłumaczyć krewnym i znajomym, czemu tak, że czasem wystarczy iść za tym odczuciem i okazuje się, że odsłaniają się przed nami takie tereny, o których nawet nie miałyśmy pojęcia, że w sobie mamy i że tak nam wygodnie w tych innych strukturach, w których jest mniej logiki, a więcej serca.
Tak, jakoś bardzo mnie to porusza. Jak jeszcze Łucji powiedziała, że ona jest w ciąży, bo ja też chyba w podobnym okresie to się wydarzyło, więc też jakieś takie szczególne połączenie. E, jakoś to też tak jest takim namacalnym symbolem tej energii i tego, jeżeli coś ma przyjść, to przychodzi i takiej otwartości naszej na to i właśnie takiemu zaufaniu, tak? Te logiczne argumenty są ważne i też są istotne na pewno, ale właśnie czasami jest coś, co wykracza poza tą logikę. Jeżeli to się czuje, to ciężko, trudno, ale czasami warto za tym pójść.
Hmm. Dzięki. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, Aniu, bo to w istocie jest sztafeta. I Joasia Kuriata też kiedyś była moją klientką na, na, jednej, jednej, na pierwszej edycji kursu, który wtedy się trochę inaczej nazywał, a teraz się przeobraził w Szkołę Ajurwedy. I jak tak patrzę na tą rosnącą społeczność kobiet, które siebie wspierają poprzez to, że się sobą dzielą, swoimi doświadczeniami, swoją mądrością ajurwedyjską, ale taką przepuszczoną przez siebie, przez swoje doświadczenia, to bardzo się cieszę, bo tak się właśnie pomnaża ta wiedza, ona jest przekazywana z, jakby od kobiety do kobiety, czy od kobiety do mężczyzny, wszystko jedno, płeć tutaj nie ma znaczenia, chodzi o to, że między ludźmi w taki właśnie żywy sposób. Um, także cieszę się bardzo, że się spotkałyśmy i opowiedziałaś o swoich doświadczeniach dla tych osób, które są takie właśnie, um, lubią mieć ten porządek, tą logikę, tą strukturę. Ja to dobrze znam, to jest ten element pitta.
To cudownie jest spotkać się z tym drugim aspektem łagodności serca, czucia i to dopiero jest pita w balansie, która może naprawdę bardzo dużo w życiu osiągnąć w zupełnie inny sposób niż jej się wydawało, czasem przez całe dekady życia.
Tak, ja wiem, że też dla mnie ta droga się zaczyna i ja nie zdecydowałam się w tym momencie na drugą część szkoły, ze względu też na sytuację moją. I to też była taka decyzja, normalnie wiesz, zacisnęłabym zęby i bym chciała być w drugiej części.
Mhm. Tak.
Ale też takie wsłuchanie w siebie, w ten czas, w którym jestem i w tą łagodność, pozwolił mi podjąć decyzję, że to nie ten moment.
Mhm.
Że teraz dla mnie w życiu jest inny, inny czas, ważny. I ja mam nadzieję i bardzo bym chciała wrócić na drugą część, jeżeli wszystko dobrze się ułoży, ale to nie jest tak, że szkoła kończy to. To dopiero zaczyna. Myślę, że ten czas takiego dla mnie osobiście tej przerwy też mi jest potrzebny i też takie dopełnienie mnie stanowi.
Jasne.
Mam nadzieję, że kiedyś w drugiej części się spotkamy.
Zapraszam, jestem, jak, <laughs> jak już będziesz gotowa, <laughs> to jestem, jesteśmy na tą drugą część. A tymczasem życzę Ci wszystkiego dobrego, Tobie i Twojemu maleństwu, pomyślnego, szczęśliwego rozwiązania, no i wszystkiego dobrego dla Was.
Dziękuję bardzo. Ja również życzę wszystkim wszystkiego dobrego. Dużo takiego spokoju i radości w życiu.
Dzięki.